Witam was, widzowie. Teraz wam pokażę, dlaczego warto mieszkać i żyć na wsi i dlaczego ci ludzie ze wsi tak długo żyją, są tacy silni, krzepcy. Wiecie co? Zrobimy sobie teraz teścik wody, jaką sobie tutaj piją ludzie na Podlasiu. Tak, na Podlasiu takie mają tutaj. Fajne, zobaczcie, studnie. Ja sobie sprawdzę, jaka woda jest w tej studni. Jesteście ciekawi, jaka tu woda jest? Dobra, chodźcie, zobaczymy tak. Poświecimy tu. O, patrzcie, jaka głęboka studnia. Wow. To jest głębokie. Tutaj wlecieć. Uhu. Ale, o, nawet widzę, że jakieś tam wiadro się urwało i wpadło. Ale woda kryształ. Na samym dnie. Dobra. Naczerpiemy. Będzie woda pewnie z dodatkiem żelaza, skoro tam jakieś wiadro wpadło. Poczekajcie, ja sobie ustawię kamerkę.
Wodę nabiera?
No nabieram wody, żeby się napić, synek. No. 20 kręgów tutaj jest. Betonowych, czyli gdzieś 20 metrów będzie. One po metrze mniej więcej mają, z tego co widzę. Może gdzieś 80 centymetrów. Dobra. Nabiera się. Jest? Jest. Dobra, lecimy do góry z wodą. No i patrzcie, mało tego, że trening macie jeszcze przy wyciąganiu wody codziennie. Łapy później silne, konie przez te płoty można przenosić. Później jak takie kobiety z Podlasia i ten to... No, o całego nie nabrałem, ale dobra. Pokażę wam, jaka tu woda jest. O, popatrzcie to. Zobaczcie, woda kryształ. Kryształ, chłodniutka. Fajna woda. Dobra, zobaczymy. To jest to. To jest to, moi drodzy. Życie na wsi. Dlatego ja czym prędzej tylko będę mógł, zwiewam z miasta i lecę na wieś. Pokażę wam coś jeszcze, bo tutaj naprawdę jest mega. Chodźcie ze mną. Tutaj mało tego, że ludzie potrafią sobie wszystko zrobić, tu i można różne ciekawostki znaleźć. Na Podlasiu.
Ale bestia. Uwielbiam takie miejsca. To, że tutaj ludzie sobie radzą, żyją, to patrzcie jeszcze, jakie mają widoki. I to jest spokój. To jest cisza, nie ma tu pośpiechu. Tak można żyć. Pokażę wam jeszcze, jakie systemy grzewcze były zamontowane i bez względu na to, czy prąd był wyłączony, czy cokolwiek brakło, to w tych chatach ciepło zawsze było. Zaraz wam pokażę, jak to robi. Zobaczcie. I teraz tak, patrzcie na to, drodzy. Tu macie kręgi. Czym większy garnek, to więcej kręgów wyciągaliście i tutaj ogień sobie karmił, podgrzewał garki. Ja jak byłem mały, to pamiętam, jak moja mama na takim piecu jeszcze gotowała w górach, jeszcze jak mieszkaliśmy. To było super, ale mało tego, że to było super, to jeszcze wiecie co, to całe to się wszystko nagrzewa. Tutaj macie komory, które sobie otwieracie, zamykacie, komory, tunele. I teraz tak, patrzcie, jakie to jest duże wszystko, nie? Zobaczcie, to jest cały taki wielki kloc. Jest pełno cegły szamotowej w środku. Ja dokładnie też nie wiem, jak to jest zrobione. Mój dziadek, który był zdunem, na pewno by mógł dużo więcej opowiedzieć. I teraz popatrzcie, jak wejdziecie do pokoju, no to macie tą ścianę tutaj. I teraz ten piec, który znajdował się w środku chaty, nagrzewał wszystko. I mieliście rozgrzaną chatę, mimo tego, że na dworze mieliście minus 30 stopni. I teraz zobaczcie, drodzy, wystarczy dzisiaj, że wam prąd wyłączą, czegokolwiek zabraknie, klapa. A tacy ludzie na wsi zawsze sobie poradzą. Dlatego to są silne charaktery, nie to co miastowi. I mówię to mieszkając w mieście. My jesteśmy przyzwyczajeni do zbyt wielu wygód i ciężko nam będzie sobie poradzić, kiedy naprawdę przyjdzie konkretny, gruby kryzys. Zobaczcie, jak dzieciaki się wychowały w takich warunkach. Jacy to twardzi ludzie później rośli. No, a jak już się znajdziecie w takich miejscach, jak te tutaj, to pamiętajcie, żeby dla żonki coś nazbierać. To na pewno się ucieszy. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i życzę wam spokojnego życia. Bez tego pędu. Pa!